W tym odcinku powiemy wam o zasadzie 10 minut, a dokładnie jak możecie sprawić, aby rozproszenia nie miały dla was żadnego wpływu na was. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwo. O, chyba mi brzuch wyskoczył.
<laughs> Chyba tak. To jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobrze. No ale dlaczego?
Aha, najwyżej teraz to tam cenzurę taką.
Dam sobie taką cenzurę.
<clears throat> Codziennie inspirujemy was do tego, aby ten dzień był lepszy od poprzedniego.
A nasze perliste głosy i gibkie ciała pokazują, że to działa.
Aha, jak widać, pokazuję, że to działa.
To było, wszystkie poprzednie odcinki prowadziły do dzisiejszego.
Dokładnie. Pracujesz, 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 nagle masz ting! Sprawdzę, czy mi mail nie przyszedł. Pracujesz, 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 nagle ping! Coś zadzwoniło mi w telefonie. Pracujesz, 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 nagle tak? Przychodzi kumpel, może mu coś pomożesz. Pracujesz, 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 ting! Burkło mi w brzuchu, przerwę. To są różne rozproszenia, które codziennie nas atakują.
Hmm?
Nie?
No tak.
No tak. Każdy człowiek.
Mało tego, są również rozproszenia fantomowe. Nie wiem, czy się zorientowałeś, czyli że jeśli <clears throat> birkacze i tak dalej, nie, czyli że wydaje ci się, że ci pikło w Messengerze, a to nie pikło.
A fanta. Masz Apple Watcha, który ci wibruje. Ci pikło w mózgu. <laughs> No tak, pikło ci w mózgu.
Rozumiesz, że jest tyle powiadomień i rozproszeń, że aż ci w mózgu czasem zaczyna pipceć.
Na przykład zaswędzi cię włosek na udzie w kieszeni, a to już myślisz, że ci wibruje telefon.
Myślisz sobie cygaro. Aha.
A zaswędził cię włosek.
No tak. No.
Włosek cię oszukał i przerwał twoją deep work.
Rozwiń temat. W jakim kierunku dzisiaj zmierzamy?
I chcę wam dać narzędzie, które pomoże wam pokonać te rozproszenia.
Utop telefon.
Jesteś gotowy?
Tak.
Zasada 10 minut.
Patrzę, czy się nagrywa, bo coś się szykuje, niezły odcinek. No. Czekaj.
<clears throat> Badacze, którzy chcą usprawnić ludzkie życie i sprawić, żebyśmy więcej robili, między innymi ja, zdiagnozowali, że najwięcej rozproszeń zdarza się w momentach przejścia poprzez jedno zadanie, a drugie.
Tak.
Skończyłeś pisać esej i masz teraz zacząć pisać drugi esej
Tak. Tym się zajmuję właśnie. Pasjonuje mnie to.
i poprzez momenty przejścia <clears throat> masz okazję do zrobienia sobie jakiegoś jedzenia, herbatki,
Tak. Tak.
sprawdzenia, co jest w telefonie. I to są największe takie kusiciele.
Mhm.
Że jak ty pracujesz, to jesteś jeszcze skupiony, masz to flow, daj Boże. <laughs> Masz to flow. Ale jeżeli przerwiesz, bo okej, przechodzisz do drugiego zadania, tu jest ryzyko, że cię coś chapnie, wchodzisz w niebezpieczne terytorium. Robisz sobie kawkę, tam kolega w kuchni. I przegadałeś pół godziny, a miałeś pisać drugi esej, nie?
A wiesz o tym, że Pan Jezus to przewidział?
Słucham.
Bo jak się tam była końcówka, jak była końcówka po jego zmartwychwstaniu, tak mi się skojarzyło. Myślę, że to jest ten kierunek.
No.
On mówi, idźcie do Jerozolimy i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie.
Aha.
Rozumiesz, żadnych rozproszeń. One Direction.
Ja cię. One Direction, tu piosenkę z One Direction. Że...
Koniecznie. Dobrze, dobrze, no.
Nie no, ale nie, bo na to wychodzi, no nie?
Czyli na przykład zagadaliby się z jakimś tam ten, on, hej, to ja cię kojarzę, dasz autograf.
No. <laughs> Dokładnie, albo nie!
<laughs> A to jest OP.
Słuchaj, pół mojej wioski myśli o tym, żeby się z tobą spotkać.
No.
Pójdziesz sobie do Jerozolimy jutro, no nie?
No. Właśnie. Czyli jeżeli mam jakąś misję, to te rozproszenia są złe.
No ale jeśli
I teraz zasada 10 minut.
piszesz eseje, rozumiem, no nie, to pomiędzy jednym a drugim, czyli pierwszy esej nastawił ci mózgownicę na drugi, tak?
Tak. I masz flow.
Warto nie wywietrzyć mózgownicy.
Warto wywietrzyć, ale w sposób właśnie asertywny do rozproszeń.
A czy no... Tak?
I teraz tą asertywność daje nam zasada 10 minut, do której przechodzę.
Zamieniam się w ucho.
Sedno tego odcinka.
Tak?
Zasada 10 minut zapobiega rzuceniu się w nieodpowiednie na dany moment rozproszenia. Kiedy poczujesz chęć zrobienia czegoś, co cię rozproszy w momencie przejścia właśnie pomiędzy zadaniami, na przykład kolega z pracy, lub chęć zrobienia sobie dodatkowej kanapki, a miałeś jedną, lub zjedzenia serniczka lub dodatkowej kawki, powiedz, okej, oddam się temu za 10 minut, ale najpierw napiszę parę zdań.
Tak? Tak?
Często, gdy te 10 minut minie, to już jesteś we flow, już jesteś w pracy głębokiej i zapomnisz o tym rozproszeniu, które cię kusiło.
Dokładnie, ktoś podrzuci serniczek, nie trzeba nigdzie wychodzić i tak dalej.
<laughs> No nie? Czyli odraczasz.
Nie, ale ciekawe, ciekawe.
Jeżeli walczysz, powiesz stop, nie! To jest trudne, bo cały czas masz presję.
Aha.
Mówisz, okej, nie, nie, nie idę w to, a potem i tak cię skusi i pójdziesz. Ale okej, pójdę za chwilę, więc jesteś spokojny, dobra, będziesz to miał, ale tak naprawdę nie będziesz tego miał, bo nie będziesz tego chciał.
No. No.
Bo chcesz w danym momencie, w momencie przejścia.
To jest przeciekawe.
No i to się nazywa z angielskiego surfing the urge, czyli surfowanie po takim pragnieniu, po zachciance.
Aha.
Że ty nie realizujesz tą zachciankę, to jak surfer surfujesz po fali i po niej tak surfujesz, że ją trochę odraczasz.
Aha. Aha, aha, aha.
No nie?
Aha. Ale czy nie można by było tego zaangażować również, czy nie można by było tego wykorzystać normalnie w trakcie naszej pracy, czyli albo niekoniecznie pracy. Siedzisz sobie wieczorkiem i myślisz sobie tak, dałem sobie czas na to, żeby się pomodlić, pomedytować, poczytać Biblię i tak dalej, ale leży obok telefon i myślisz sobie, a to sprawdzę jeszcze, co tam Ewagriusz z Koryntu myśli na ten temat.
Mhm. O, no bardzo dobry przykład.
Ale tak naprawdę chodzi o to, że twoja mózgownica cię zaraz przenawiguje tam, żeby sprawdzić, co na kanale sportowym, no nie?
Mhm.
10 minut przerwy, żeby rozchodzić, tak?
I dajesz sobie, okej, sprawdzę sobie to, ale za 10 minut.
Za 10 minut.
No nie? Czy jakby dajesz sobie pozwolenie, że mam prawo sobie sprawdzić, co się dzieje w mediach społecznościowych, ale za 10 minut.
Tak.
I zaczynasz się wtedy modlić, tak jak chciałeś, a potem ci przechodzi już ta chęć, zapominasz.
Tak. Czy jakkolwiek, czy czytać i tak.
I wejdziesz sobie do jak po skończonym zadaniu.
Dokładnie. Mhm. Czyli rozchodzić wskazówkę z, bo to jest z nawykami dobrymi i złymi jest wskazówka, no nie? Wskazówka, nagroda, działanie. Czyli pojawia nam się jakaś wskazówka na rozproszenie i ty ją rozchodzisz przez te 10 minut. Nawet siedząc na tyłku, ale nie wchodząc W tą pokusę.
Mhm.
O, tak by to można powiedzieć, nie?
Tak. O to chodzi, że jakby ją, tą pokusę trochę zwodzisz.
Zwodzenie pokusy!
Ty ją zwodzisz!
Dokładnie, zwodzenie pokusy.
Tak! Robisz z niej bambuko.
Ty, odcinek może mieć tytuł Zwodzenie pokusy. <laughs> Kurczę.
<laughs> Okej, niech tak będzie, dobrze.
No dokładnie. Zwodzenie pokusy w 10 minut.
Dobrze. Jeżeli ktoś by chciał poczytać więcej w zasadzie 10 minut i w ogóle
Ale to jest przeciekawe, bo po 10 minutach twoja głowa powie, a może challenge, jeszcze 10 minut zwodzenia pokusy? I nagle się okazuje, że masz 20 minut robienia rzeczy konkretnych,
i zrobiłeś w bambuko przez 20 minut pokusę.
a pokusa czeka i czeka.
<laughs> No, potem może ci już nie chcieć.
Nie, no mega, mega, mega.
No.
No.
Tak, i to wszystko jest wzięte z książki Indestructible, czyli nierozpraszalny. Możemy sobie też o niej trochę powiedzieć więcej. A na moim kanale będzie wkrótce, tak, na BookTubie.
Czy nagrałeś już streszczenie? Tak. Będzie.
Dobrze, ale przejdźmy teraz do pożegnania, czyli dajcie znać w komentarzu, jak wy radzicie sobie z rozproszeniami, kiedy pracujecie nad czymś, na przykład oglądacie odcinek Espresso i nagle przyjdzie wam rozproszenie.
U mnie dalej kolendy.
Ha, poszedłem sobie do wanny.
I później sobie myślisz, przecież ja jestem w wannie.
<laughs> Pójdę za 10 minut. Do zobaczenia jutro. Cześć.
Poszedłem do wanny, przecież jadę autem.
<laughs> Na was.
Dobrze.
Okej, to nie, dobra.
Te ręce mi chyba zostały.
To jak ty zejdziesz, to wtedy będzie już ekran.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Zamiast tego. Nie?
Dobrze.
I coś wybije się. Dzień dobry, co imię Szczepanek, a ty Piotr Piwowar.
Okej. Aha.